Siemanko, z tej strony Tomek, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Film ten nagrywamy z okazji przekroczenia pięciu tysięcy subskrypcji i postaram się Wam w nim odpowiedzieć na pytania, które zadaliście pod tym, nie, nie, pod tym, nie, czekaj, pod tym filmem, o tak, pod tym filmem. E, takie małe wyjaśnienie, pytania te przeczytałem raz w momencie, kiedy je lajkowałem, tak więc niektóre nawet to były dwa tygodnie temu przeczytane. Nie przygotowywałem się do nich, e, będę odpowiadał z partyzanta. Mam nadzieję, że nic mnie tam nie zaskoczy. W momencie nagrywania tego filmu mamy już chyba pięć tysięcy trzysta. No niezły gang stworzyliśmy, no sami powiedzcie. Może kiedyś będzie trzeba zrobić jakiś zlot, nie wiem. <laughs> Może się lepiej poznamy. Aha, i żeby tradycji stało się zadość, to pamiętajcie, aby wcisnąć ten czerwony przycisk subskrypcji i polajkować film. A teraz bez dalszego przedłużania przechodzimy do pytań. Pytanie numer jeden. Profesor, jak wyglądał Twój egzamin na kategorię A? Praktyka? Czy zdarzyło Ci się coś ciekawego? Aha, słuchajcie, pewnie jest takie słońce, że GoPro ani aparat nie złapią tego, co jest na telefonie, a ja sobie porobiłem screeny, więc będę Wam wyświetlał te pytania tutaj. Jak wyglądał mój egzamin na kategorię A? Praktyka? Standardowo jak wszyscy. Wsiadłem, pojechałem, przyjechałem. Czy zdarzyło się coś ciekawego? Tak. Egzaminator mnie wyzwał od baranów. Otóż kazał mi zawrócić z wykorzystaniem em, jakiejś wnęki w drodze. No to zrobiłem to. Jednak on się nie spodziewał, że to nastąpi tak szybko i przez interkom powiedział do mnie, że jestem wyuczony trasy jak baran. Ale zdałem. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Następne pytanie. W H. Jakiego modelu Lenovo używasz? Daje radę z DaVinci? Hmm. Jest to Lenovo siedemset siedemnaście z i siedem, jeżeli źle powiem sześć tysięcy osiemset czterordzeniową ośmiowątkową. Jeżeli źle powiem, to macie go tutaj. Standardowo miał osiem giga ramu, jeden tera dysk H D D. Czy dawał radę z DaVinci? Tak. Jak kupiłem dysk S S D, dołożyłem jeszcze osiem giga ramu, to już w ogóle jest kozak. Naprawdę świetnie sobie daje radę. Cóż jeszcze na temat laptopa mógłbym powiedzieć? Aha, do materiałów Full H D. Nadaje się do materiałów Full H D. Kiedy próbowałem któregoś razu zrobić materiał cztery K na nim, to faktycznie łapał bardzo duże zadyszki. No niestety procesor jest wąskim gardłem w tym momencie tego laptopa i szczególnie widać to podczas renderingu. Normalnie film dziesięciominutowy w rozdzielczości Full H D renderuje się około dziesięć minut.
Ma wykorzystanie procesora sto procent, no dysku wiadomo kilka, ramu około dwunastu giga, ale no tak, a już jak odpalamy zakładkę Fusion, no to procesor naprawdę dostaje zadyszki. Następne pytanie. Rajdy w porzo. Czy próbowałeś enduro, jakieś wnioski? Aha, przepraszam, jeżeli gdzieś się pomylę, ale słońce tak świeci, że naprawdę ciężko jest coś zobaczyć na S osiem plus. Czy próbowałem enduro? E, jakieś wnioski? Nie. Odkąd nie mam Simsonka S pięćdziesiąt jeden Enduro, to nie próbowałem enduro, nim się trochę bawiłem. No ze względu na to, jak wygląda moje życie, na sytuację finansową, nie mogę sobie pozwolić na drugi motocykl. Nie mam gdzie go trzymać. Bardzo chętnie bym spróbował, ponieważ uwielbiam wypady do lasu. Simsonkiem zajeździłem chyba dwa cylindry. Nie wiem, czy to ze względu na styl jazdy, czy po prostu, że byłem taką kaleką na motocyklu. Ale tak, jeździłem po lesie, bardzo mi się to podobało. W dorosłym życiu niestety już nie miałem okazji. Następne pytanie. Zobaczymy, czy coś będzie widać. Rysiuk, dlaczego akurat taka nazwa kanału? Jaki był Twój pierwszy motocykl? Ile miałeś lat, kiedy nim jeździłeś? Ile masz teraz? Otóż mój pierwszy motocykl prawdziwy, no to było Kawasaki E R pięć. Kupiłem go chyba w dwa tysiące trzynastym roku. Jestem z roczniku osiemdziesiątego ósmego, no to matematykę już proszę zrób sam. A tak naprawdę przygodę z motocyklami, ja wiem, że niektórzy motorowerów, skuterów nie traktują jak motocykli, to ma dla mnie dwa kółka. Tak samo jak piłkarz, który gra na Orliku, a który gra na Stadionie Narodowym. Jeden i drugi to jest piłkarz, różni się tylko wielkością zarobków. Pierwszy motocykl, motorower, to był Komarek, Ogar, bodajże dwieście jeden albo dwieście. Był to motorower mojego ojca. Pamiętam, jak uczył mnie jeździć, powiedział: zapnij drugi bieg i daj gazu, ile fabryka dała. I wtedy pierwszy raz poleciałem czterdzieści na godzinę. Dlaczego taka nazwa kanału? Dlaczego nie? E, nie uważam, żebym miał jakieś super umiejętności, super wiedzę na jakiś jeden konkretny temat, więc nie mogłem nazwać się Tomek specjalista od motocyklów albo od komputerów. Jestem po prostu zwykłym chłopakiem, który ma pasję i chciałem się z wami nią podzielić. Następne pytanie, Turek. Dziwne. Gdy jeździsz starym motocyklem, to znaczy, że jesteś motocyklistą? Nie bardzo rozumiem pytania. Wszystkim, czym jeździsz, co ma dwa koła, oczywiście z jakimś silnikiem. No bo jeżeli nie ma silniczka, to jest rower, no to jesteś rowerzystą, ale ma silnik, ma dwa koła, jesteś motocyklistą. A jeżeli to będzie jakiś motocykl, który Wam wrzucałem o, w tym filmiku, chyba z tysiąc dziewięćset któregoś roku, oczywiście, że jesteś. Następne pytanie. Mateusz Gindera. Jakiego programu używasz do montażu filmów, płatny czy darmowy, jaki byś polecił komuś zaczynającemu przygodę z montażem? Oho, mamy następnego, który nie obejrzał moich filmów. Panowie, korzystam z DaVinci Resolve. Jeżeli chcesz zaczynać, to proszę, tutaj masz filmiki i całą playlistę. U góry w załączniku też Ci daję.
E, DaVinci Resolve. Wcześniej troszkę Sony, Corela, ale nie podeszły mi. A DaVinci jest darmowe. Oczywiście można wykupić płatną wersję, wtedy ma miliard więcej feature'ów, ale jak widzicie, darmowe DaVinci też daje radę, ponieważ wszystkie filmy, które nim robię, są zrobione właśnie... Wszystkie filmy, które robię, są zrobione w DaVinci Resolve. Następne pytanie. Czym zajmujesz się zawodowo i skąd pomysł na nagrywki na YouTubie? Zawodowo jestem handlowcem. O, chyba już z dziesięć lat. A nagrywki na YouTubie? Wiecie co, ja od zawsze lubiłem nagrywać filmy. Nagrywałem często dla siebie, coś tam dla znajomych, jakieś zdjęcia. A YouTube jest tylko taką formą, gdzie mogę pokazać to szerszemu, szerszemu, szerszemu gronu. Przepraszam, zająkałem się. Więc chyba tylko tyle. Następne pytanie. O, tu będziemy jechać po kolei. Daniel, ile chciałbyś mieć subskrypcji za rok? Hm. Daniel, bez przesadnej skromności, ponieważ u-, chyba każdy, kto startuje na YouTubie, to chciałby mieć miliony subskrypcji i zarabiać miliony złotych. Fajnie by było, gdybyśmy za rok dobili do dwudziestu tysięcy. W sensie teraz mamy sierpień, to w przyszłym roku w sierpniu ze dwadzieścia tysięcy. Powiem Wam, że w grudniu było nas chyba trzysta osób niecałe, w marcu pięćset, a w kwietniu już prawie półtora tysiąca. Naprawdę, e, subskrypcje ruszyły i jest nas tak wielu, że kurczę, nie spodziewałem się. Sądziłem, że dojście do pierwszego tysiąca będzie zajmowało mi ze trzy lata. Ale jak widać, poszło szybciej. Jak Ty znajdujesz temat i jak zajmujesz się tworzeniem filmu? Pytanie rzeka, Daniel. Tutaj trzeba by przynajmniej na drugą część poświęcić cały osobny odcinek. A może zrobię coś takiego, jak ja tworzę filmy? Pewnie, dzięki za podpowiedź. Jak ja znajduję temat? Wiesz co, tych tematów jest multum, tylko jedne są łatwiejsze, jedne trudniejsze. Co innego jest stworzyć top, top pięć moich motocykli o pojemności litra, bo już litrowych motocyklów to mógłbym wybrać dziesiątki. A zupełnie co innego jest, e, zacząć pisać o błędach motocyklistów, no bo tam jednak muszę coś też poczytać. Jak widać w niektórych komentarzach też ja nie wszystko wiem i absolutnie nie twierdzę, że tak jest. Niektórzy wręcz aż za poważnie traktują moje filmy. Ale tematów jest multum, ich nie muszę szukać, ja raczej muszę przebierać w tym, co nagrywać. Czy robiłeś albo będziesz robił tuning swojego motoru? Nie, kolego. Jak pokazałbym Ci z bliska, on jest garażowany pod chmurką. Jak go kupiłem, był w pięknym stanie, ale ze względu na to, że nie udało mi się znaleźć żadnego garażu na cały pobyt, a pokrowce drą się jak szalone, to nie, tego motocykla tuningu robić nie będę. Czy chciałbyś mieć kłada? Jaki jest Twój stosunek do czterokołowców? Pewnie, że chciałbym mieć. Ja ogólnie chciałbym mieć całą stajnię motocykli. Od sportowych przez turystyczne, przez enduro, crossy. Nawet chciałbym mieć Burgmana dwieście pięćdziesiąt.
E, I pewnie quada również, ale tak jak wspomniałem wcześniej, ani pieniędzy, ani miejsca, żeby to trzymać, ani czasu, żebym tym jeździć. Jaka jest Twoja ulubiona stacja radiowa? Koniec pytań, życzę miłe, życzę miłego dnia. <laughs> No i tu może odpowiem trochę głupio, ale to jest najszczersza prawda. Wiecie co? Nie lubię radia. Nie lubię radia z tego powodu, że nie wiem, co leci następne. Wiem, że to może brzmieć banalnie albo głupio, ale taka jest prawda. Ja lubię swoją muzykę, którą sobie zgrywam, nagrywam do samochodu, na telefon, playlisty na YouTubie, ponieważ ja wiem, czego chcę posłuchać na kilkanaście piosenek do przodu. I o ile z muzyki lubię dosłownie wszystko, a uwielbiam od Tiny Turner, George'a Michaela przez Michaela Jacksona, New Kids on the Block, Naughty by Nature, Slipknot, Heaven Shall Burn, po polskie Frontside, czy chociażby Andrzej Piaseczny. Także jest tego multum, ale radia nie lubię, nie wiem, co leci, poza tym z reguły jak lecą, to kawałki, które mnie nie za bardzo kręcą. A, i życzę Ci miłego dnia, Daniel. Bartosz Adamiak. Ile masz lat? osiemdziesiąty ósmy rocznik jestem, kolego. Jaki był Twój pierwszy motor? To już odpowiedziałem wcześniej, wróć się do początku filmu. W jakim wieku zacząłeś jeździć? To tak jak mówiłem, to było około trzynastu chyba lat. Ciężko już mi powiedzieć. Jeździłem na komarku. Czy trudno było dla Ciebie nauczyć się jeździć motoro-, motocyklem? Nie, tak jak patrzyłem, jak kolegę uczyłem też jeździć komarkiem, no to on miał faktycznie problemy, a to z ruszeniem, a to z puszczeniem sprzęgła. Nigdy nie miałem takiego problemu. Z samochodem było podobnie, nigdy nie miałem problemu z ruszeniem, z odpuszczeniem sprzęgła, kwestia chwili, jakie wyczuwałem. Czy warto zrobić prawo jazdy A M? Zawsze warto jest mieć dokument, który pozwala Ci jeździć motocyklem. Motocykl jest to coś pięknego i nie da się tego porównać do niczego innego. Jeżeli ktoś powie, że e, zamiast jeździć motocyklem wolałbym, nie wiem, pić piwo, pewnie, każdy coś woli, ale ja wolę motocykl. Um, następne pytanie. Oli Games. Czy Twoim zdaniem, jak ktoś jeździ na sto dwadzieścia pięć na prawku kategorii B, to po zrobieniu prawo jazdy kategorii A może wsiąść już na większą pojemność, na przykład K T M Super Adventure tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt lub Super Duke tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt? Chodzi mi o Twoją własną opinię i tak w ogóle robisz super filmy i wielkie dzięki, bo mam co oglądać i się co dowiedzieć. Dziękuję Ci bardzo, że oglądasz. Miło mi, że Ci się podobają. E, powiem Wam, e, to też bez przesadnej skromności, jeżeli widzę, że są łapki, pozytywne komentarze, to ja też rosnę w piórka i mam ochotę zaraz przysiąść do następnego filmu, nie czekać na dłużej na to, żeby odpocząć chwilę. E, czy można się przesiąść? Tak, można. Nagrywałem jeden z filmów, chyba ten tutaj.
O litrowym motocyklu, co kupić na pierwsze moto? Uważam, że jeżeli ktoś ma w głowie olej i potrafi się opanować, to może nawet po pięćdziesiątce od razu wsiąść na litra i będzie stosunkowo powoli się do niego przyzwyczajał, będzie ogarniał. A jeżeli ktoś zamiast oleju w głowie, okej, jeżeli ktoś zamiast rozsądku e, po prostu jest porywczy i tak dalej, to po sto dwudziestce piątce będzie miał problemy z pięćsetką, bo będzie ją za mocno odkręcał. Zresztą i sto dwudziestką piątką można się zabić. Następne pytanie. Martisza, GoPro masz podpięte pod jakiś powerbank, czy po prostu zmieniasz co półtorej godziny akumulator? Jak się jeździ w grupie? Słabo zatrzymywać wszystkich, bo trzeba wymienić akumulator, a tymczasem zwyczajnie nie ma gdzie. Jeśli masz podpięty powerbank, możesz pokazać, jak wygląda sprawa okablowania w kasku i po tym kasku i poza nim, żeby to, nie, żeby to wszystko nie przeszkadzało w jeździe. Tutaj jest filmik, w którym pokazałem, jak wygląda mój kask z GoPro. I nie, nie mam podpiętego powerbanka, zmieniam baterię co półtorej godziny, już od dawna nie jeżdżę w dalsze trasy. Moje trasy to są nawet jeżeli jedziemy ze dwie, trzy godziny, to i tak mamy jakieś przystanki i tak zmienię baterię, a poza tym ja nie używam też GoPro do super ciągłej jazdy i przyznam się też szczerze, w większości moje trasy opierają się na dwudziestu, trzydziestu minutkach, jak gdzieś jedziemy. Więc tak, GoPro mam tylko na baterię. Myślę, że jakbym kupił nową, to pewnie ze dwie, dwie i pół godziny by trzymała, a tak to niestety trzyma ledwo półtorej godziny. Następne pytanie. Alan Viadero? Nie widzę, powiem Wam, bo jest Alan Viadero. Pytanie, ile jechałeś najszybciej motocyklem? Wiem, głupie pytanie, ale ciekawi mnie to. No pytanie głupie, bo co mam Ci powiedzieć, że gdzieś tam zapiąłem szósty bieg? No nie, nie, słuchajcie, licznika nie zamknąłem. Najwięcej motocyklem jechałem, nie pamiętam gdzie to jest, ale jest lotnisko w Borowie, pod... gdzieś na Kaszubach jest lotnisko. Na tym lotnisku udało nam się wbić, jak było zamknięte. Najwięcej poleciałem dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia pięć na godzinę. Dalej nie czułem się już na siłach. Dla mnie to już jest taka prędkość, że widziałem, jak ciuchy z motonity po prostu zostają na asfalcie, a ja dupę zdzieram. Następne pytanie. Kuiper. Jak przekonać mamę na zakup motoroweru Yamaha T Z R? E, pff, wiesz co? Jeżeli e, to nie jest problem z, od strony finansowej i możesz sobie pozwolić na zakup takiego motoroweru, to rozmawiaj. Pokaż, że jesteś odpowiedzialny, bo to jest największe zmartwienie rodziców. Rodzice się nie boją tego, że ty będziesz jeździł, tylko tego, że ty się na nim wywalisz. Jak pokażesz, że jesteś odpowiedzialny, być może uda się coś z tym zrobić. A jeżeli już straciłeś zaufanie rodziców co do, powiedzmy, swojego zachowania, nie wiem jak ci to opowiedzieć, no to sprawa krucha.
Następne pytanie. A nie, przepraszam. Mamy koniec, słuchajcie. To by było na tyle pytań. Udało się zmieścić w czasie na aparacie. Zostały nam trzy minuty nagrywania. No nic, mam nadzieję, że odpowiedzi na te pytania będą Was satysfakcjonowały. Ale mi ręka zdrętwiała, powiem, o Jezu. Aparat niby półtora czy tam dwa kilo, ale jednak masa jest. E, mam nadzieję, że odpowiedzi będą Was satysfakcjonowały. Jak mówiłem, nie przygotowałem się. Mam nadzieję, że czegoś nie, pomy- nie pomyliłem, ani nie pominąłem. No i to tyle, jeżeli chodzi o nasze Q and A. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dajcie lajka. Eee, zostańcie na kanale na dłużej. Ja jak zwykle będę wrzucał swoje filmy. Staram się raz w tygodniu, raz na półtora tygodnia. Wybaczcie, że nie da się tego zrobić szybciej. YouTube'owi też się to nie podoba, bo widać po zasięgach, jakie obcina przy każdym dalszym filmie. Ale co zrobić, słuchajcie. Jak już mówiłem, nagrywam to z pasji, jakieś tam poboczne profity przychodzą osobno, ale nic się nie da na to poradzić. Okej, no to życzę Wam szerokości, żebyście na siebie uważali na ulicy, nie szalejcie za bardzo na motocyklach. Na razie, cześć! Powiedz, że się nagrało. Nagrało się, czy się nie nagrało, bo jak się nie nagrało, to będzie tragedia. O ja, o... Nie no, coś się nagrało.
Na to poradzić. Okej, no to życzę Wam szerokości, żebyście na siebie uważali.
Nagrało się, byczo. No i dobrze, czas się pakować, jechać to montować, a potem jak wstanie młody, to bawić się z młodym. Więc wiem, że tu się jeszcze nagrywa, koledzy i koleżanki, więc film postaram się wrzucić jak najszybciej. To jeszcze raz. Miłego dzionka, do zobaczenia, na razie, cześć.